Siemka, to ja, WhiteWolf. Yy, będę dzisiaj nagrywała dla was a, a, unboxing klatek dla zwierzaczków. Także ten. Tak, ta, tak wyglądają. Sięgają prawie pod cycki. Są trochę poturbowane, jak widać, ale no są wielkie. Tam jest scenografia do paciungów. Nie patrzcie na to, to, to jest trochę spoiler. Ta jest dla chomika, ta jest dla papug, ta jest z Maxizo, jak widać, a ta jest z Pyko. Obecnie powiem wam etymologię tych klatek. Więc tak, na pięknym tle wam opowiem etymologię, znaczy etymologię, no nie etymologię, ale tak jak to się mówi, ale po prostu historię tych klatek. Uwaga, uwaga, spytałam się na hamster tipy, sorry, ale musiałam zrobić cięcie. E, jaka jest dobra klatka dla chomika? Jakby, bo szukałam dobrej klatki i szukałam linku do tej klatki, bo nigdy nie mogła znaleźć. Uwaga, uwaga, tandem dwa tysiące. Znalazłam. Sorry za tą e, klatkę papużek w tle, ale tak jakby, no, kops. E, tak. E, klatka dla papug również jest e, dobra, dlatego że e, pewnie podam link jakoś do Facebooka czy coś takiego, bo bardzo miła pani. Poleciła mi klatkę z Pyko. Mam klatkę z Pyko. Uwaga, i mam klatkę z Maxi. Unboxing. Nie, nie przedłużając, unboxing. Sorry, jakbym była trochę prześwietlona, ale okno. Muszę mieć jasno do nagrywania filmów. Słońce. Jakby ja jestem nagryw- nagrywaczem, a jak mam światło z lampy, która jest tam. Nie mogę teraz. Tu jest lampa, a tu jest okno. Wolę mieć światło z okna. Bo światło z lampy jest zbyt żółte do nagrywania filmów. Więc sorry, jakbym była prześwietlona. Na przykład jak teraz. Sorry. Siema. I generalnie sorry za mój ubiór i za to, że nie mam make-upu ani nic dlatego na mordzie, ale... Pierwsza idzie na ogień. To będzie druga. No niestety nagrywam to w piżamie, yy, bez makijażu i praktycznie bez wszystkiego, także zrobione. Tak, ładnie zapakowane, jest jakaś kartka, a to nieważne, bo to jest zamówienia. Tego nie było. Więc jesteśmy. Tutaj bardzo ładnie zapakowane, są nożyczki, e, nie wiem, jakiś papier. E, wyciągamy. Ja po tych nagrywkach to ja będę miała naprawdę i zapaprany telefon, i zapaprany pokój, jakby... Ja specjalnie do tych nagrywek sprzątałam. Módlcie się, żebym się nie zabiła wyciągając to.
Sorry za tamtą scenerię, generalnie y, was przeproszę, ale mówiłam, że tam jest inny świat, tam jest Narnia, tam są L P S-owe rzeczy, tam są, tam są pociągi, nie? Poradzić sobie z drugim pudełkiem. Bo już tym sobie wystarczająco bardzo nie radziłam, to jeszcze na domiar złego muszę sobie poradzić z drugim. No czemu by mi nie dowalić, prawda? Maxiso, czemu by mi nie dowalić? Yy, jakby tak. Ludzie, dorwałam się. Dorwałam się do tej klatki. Nareszcie wielka chwila. Yy... Znowu muszę to wyjąć. Dorwałam się. To jest taka klatka. Znaczy... Inaczej. To jest ta klatka z Maxiso. Wygląda ona tak. Ja pitole, jak ja się kurde nad tym namęczałam. Czy to chyba nie jest tandem, z tego co wiem. Chyba takie w miarę. Takie przybliżone do tych prawidłowych, ale jak widać, no jest ogromna. Jak na małego chomika to jest ogromna, więc chyba myślę, że wystarczy. Nie jest nigdzie połamana, jakby wszystko jest bardzo dobrze zachowane. Tutaj mamy e, możliwość przesuwania tego wszystkiego i taśmę klejącą, która... Aha, bo tutaj jest... To trzyma to. Jezus Maria, ja mam sińców na tej ręce, to jest... Właśnie przez was generalnie, znaczy przez was, przez to, że chciałam kręcić wam ten filmik, to mam te siniaki, dlatego, że jakby sprzątałam tutaj, no i się kilka guzów nabiło. Także White tutaj wam się poświęca. Sprawa generalnie wygląda tak. Tu jest to coś, które muszę zmontować, więc będę zmontować z wami. Przynajmniej się postaram to zmontować, żeby to było w miarę biegalne dla mojego chomika. E, tak, tak, jak Jezus. To teraz apostazji dokonam naprawdę, bo mnie tu chyba Bóg nie słucha, że ja chcę tu normalnie nagrać ten filmik, a nie. A przynajmniej się nic nie udaje. Teraz tak, e, co jest do czego? To jest chyba, tak, to się tu wciska. Ja to mogę to wcisnąć, bo tu są te, przepraszam, wyżłobienia. Wyżłobienia, tak, to są wyżłobienia, White jest mądra jednak. Ała. To jest w ogóle klatka dla świnek morskich, ale ja to użyję tylko dla chomika. Ten chomik tutaj sobie nic nie zrobi, dlatego że ja zadbam o to, żeby sobie nic nie zrobił. I ogarnę, żeby to było jakoś mniejsza przerwa od tego. Gdzie ja to mam niby postawić? No to jest, to jest tu narysowane tu, żeby to postawić w boku, ale tego nie umiem postawić w boku, dlatego że nie ma żadnych wybrzuszeń nawet. Boże, i weź tutaj ogarnij, co tutaj jest zrobienia, bo tu nawet nie ma nic napisane. Powinnam mieć, czy ja powinnam mieć coś jeszcze do tej klatki? Czy to się po prostu tutaj kładzie? Czy to jest tutaj? Nie. Jakby, weź mi ktoś powie, co tutaj... Aha, on się wciska. Jestem mądra. Jestem jednak bardzo mądrym człowiekiem. E, najprawdopodobniej e, mój chomik będzie miał to pięterko, tylko dlatego, że będzie je miał. Tak. Jestem bardzo mądra i tam będę mu po prostu jedzenie kładła, bo dlatego, że on jak ma na trocinach to jedzenie, to on strasznie jakby to wylewa, wysypuje, to się miesza z trocinami, yy, te, ta woda, która tam jest, to ona potem gnije z tym jedzeniem, to muszę wywalać razem z tymi trocinami. Za dużo roboty, po prostu będę kładła mu tutaj. To będzie jedno pięterko. Jak widać, sceneria się troszeczkę zmieniła. Yy, jako iż po prostu nie miałam gdzie położyć tej klatki, bo ona jest ogromna. That's... Mm, we, we know. Yy, jakby te, tego nie trzeba tłumaczyć, nie? Trzeba nałożyć pokrywę. O mój Boże. Zaraz się chyba pokroję.
Aaaa! Trochę mi to zajęło, zanim ogarnęłam, jak to się składa. Ale jest. Więc teraz y, generalnie będziemy się zabierali za drugą klatkę, a w następnym odcinku będzie wyposażenie. Nazwałam klatkę. Nazwałam tę klatkę Szymon. Za tyle pieniędzy to powinno mieć chociaż imię. Więc teraz tak, wstając z tego całego syfu, biorę kolejną klatkę. To pudełko, jak widać, jest no w wiele, w wiele gorszym stanie. Jakby nie, nie patrzcie na to, pewnie to zakryję czymś. Yy, ale w każdym razie, no w o wiele gorszym stanie przyszło takie dość pochrympane. Ale ja się cieszę, że chociaż jest w nim klatka. W ogóle z tym pudełkiem była śmieszna sytuacja, dlatego że... Dlatego, że iż. Jakby moich rodziców nie było w domu, ja byłam w szkole, ta klatka przyszła i gość nie miał gdzie zostawić, nie? To wziął, podszedł do jednego sklepu, nie, nie wzięli mi tak, nie wzięli tej klatki. Dopiero przyszedł do mojego osiedlowego sklepu, żeby zostawić tam tą klatkę, żeby ja sobie odebrała, nie? Ej, dla mnie to jest miłe, no bo ten kurier jednak to myślał takie, a nie odwiozę do centrali, to na pocztę czy coś takiego, tylko wezmę sobie tutaj, zostawię, takie mm, mm, polecam InPost. No, generalnie serduszka dla kuriera. Więc sorry za przerwę, ale moi rodzice właśnie wybyli z domu i mogę bardziej się drzeć na odcinku, więc e, pozdrawiam! Więc teraz tak, widzicie mnie w pełnej krasie otwierającą dwa paczki z InPostu, w ogóle generalnie klatki. Nie będziecie musieli już ślęczeć, siedzieć, nie wiem, coś robić na łóżku moim. Będziecie mogli patrzeć na całą y, procedurę otwierania klatek w moim wykonaniu na połowę. W oparciu o klatkę chomika. Jezus. Weź normalnie... O, to się o wiele łatwiej otwiera. Ze względu na to, że jest porypane pudełko, ale... Ale jest git. O, poszło, poszło. Ola, bonga! Izunia, ty mi nie mówiłaś, że mi taki kolor fajnie zamówiłaś. Sorry, ale to Iza zamawiała. Iza, pozdrawiam cię. Yy, Iza mi to zamawiała, dlatego że... No wiecie, no, Izunia to jest moja bestiska i no, więc jakby ja nie mogę zamawiać takich rzeczy, więc ona mi zamówiła, jej dam pieniążki i w ogóle te wszystkie klatki, więc dzięki Iza, pozdrawiam cię. Yy, patrzcie, jaki ona mi w ogóle fajny kolor zamówiła. Taką burgundę. Ja uwielbiam taki kolor. I co ty wiedziałaś, co mi zamówić? Dzięki! Teraz White Samson będzie się siłował z tym. O matko, ała! Jeszcze jak jestem chora, to muszę tak dźwigać. No ale cóż, dla papużek wszystko. I dla chomika. Hmm. Ja nie, ja się chyba pokroję zaraz. Naprawdę. Ała! Jeszcze mnie bolą plecy do tego, bo mam wypadlinę dyskową, dyskopatię, pozdrawiam. A się dźwigam z tym. Ja dosłownie sięgam wam, jak mnie potem nie będą bolały plecy, to możecie mnie oficjalnie nazywać siłaczem. Siedź. Siedź. Sorry, ale mówię do pudełka, żeby siedziało, bo ja je chyba zabiję, jak ono nie będzie siedzieć. Proszę, tak, klateczkę. Yy, wymiary, już wam mówię wymiary. Gdzie są wymiary? Momencik. Prawdopodobnie wam wkleję tu wymiary do tej klatki.
E, klatka jest dziwna w dotyku, taka nietypowo metalurgiczna, ona jest taka szorstka, szorstko-metalowa, taka fajna. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, taki metalowy zamsz. Jednak muszę was znowu w ten sposób ustawić, dlatego że nie miałabym jak rozłożyć tej klatki. Ona jest serio kolosalna. Jakby... Ja pitole. Siedź tu! Jeszcze mi będzie karton tutaj przeszkadzał. No weź, wyjdź z tego kartonu. O. Nawet ma zabezpieczenie. O, la, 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 la. Nawet ma zabezpieczenie. I pilnować, żeby nie upadło. Siedź. Siedź. Bo ci w trąbę walnę. Oprzyj się o to. Cyk. Zaraz się tutaj pogryzę. Cyk. Mamy to. Byki, mamy to. Mamy to. Również. O mój Boże. Nie. Muszę to nogą przytrzymać, ale pewnie będzie całe. Pewnie. Ile folii, Boże. Nie mogę tego bardziej ekologicznie zapakować. Żerdzie oczywiście sama zrobię, żeby nie było. I tego, co zostawię, to pewnie to. Żeby się bawiły. Dzieci moje. No kurde. O. I tu mam miseczki. Również w gratisie były. Jakby za te miseczki i za te żerdzie nie musicie nic dopłacać. Dam wam pewnie linki do tych klatek, które zamówiłam w opisie. Mój panie. Momencik. I jako już wszystkiego nie da się zrobić na siedząco, to ja to zrobię na stojąco. Jest, dzieje się. Dzieje się, dzieje się. Także ten, tak to, tak to wygląda. Jest to duże. Jest to bardzo duże. Cierpiałam przy tym niemożebnie, na przykład tu, tu wszędzie mam podrapane od tych klatek. Yy, także poświęcam się dla zwierzaczków. Możecie widzieć moje poświęcenie. To jest w ogóle taki dynksik, którego można otwierać, tylko ja teraz nie umiem jak. Jakby to można po prostu otworzyć tą górę. No i to wygląda w ten sposób.
Tak. Więc tak wygląda obecnie moje pobojowisko po wszystkich klatkach. Yy, będę zmieniała rzeczy. Tam są inne rzeczy. Jakby pokażę wam w ogóle śmieszną rzecz. W tym nie mieścił się kołowrotek, więc położyłam go w tym. I mój chomik w tym momencie rewiruje między samlą a klatką tą małą. Teraz już nie będzie musiał tego robić. Postawię ten wielki moloch. E, zanim oczywiście je tam wpuszczę, to będzie drugi odcinek w ogóle z aranżowania tych klatek. Najprawdopodobniej tak. Pewnie tak. No. Więc generalnie całe te wszystkie rzeczy będę musiała jeszcze rewirować. Matko jedyna. Jak ja o tym myślę, to ja po prostu nie wiem. Ja, ja... Ale w każdym bądź razie. Na razie się z wami żegnam. Aloha bongo. Buziaczki.